Wstajesz rano, bardzo szybko się ubierasz, bardzo szybko się malujesz, pędzisz szybko do kuchni, żeby zrobić sobie śniadanie, najprawdopodobniej swojemu chłopakowi, mężowi, dzieciom. Musisz nakarmić psy. O nie, zaraz spóźnię się do pracy. Także lecisz do pracy, w robocie masz mnóstwo ludzi, którzy coś od ciebie chcą. Zawsze. Nawet nie zdążysz wypić kawę, już po prostu koniec lunchu, znowu praca, wracasz zmęczona do domu, ale kurczę, oczywiście kto jak nie ty musi zrobić obiad. W domu dookoła syf. Kto jak nie ty, musisz to posprzątać. Wieczorem już jesteś totalnie padnięta, nie masz siły, nawet nie masz siły oglądać tego Netflixa, a najgorsze w tym wszystkim jest to, że jak nawet już chcesz iść spać, to nie potrafisz zasnąć, bo cały czas po prostu w głowie masz młyn, cały czas w głowie masz mnóstwo myśli. I co to jest, moja droga, co to jest? Jesteś po prostu w męskiej energii, jesteś w męskich butach, jesteś w tak zwanym animusie, tak zwanej energii yang. Jak to zmienić? Da się, uwierz mi, da się. Ale nikt, absolutnie nikt w szkole nie uczy czegoś takiego jak sztuka relaksacji. Daj znać, kochana, a czy Ciebie ten case dotyczy. osiemdziesiąt pięć procent moich klientek tak ma. Jestem ciekawa, czy e, utożsamiasz się z tym. I widzimy się w następnym filmie. Buźka.